Bang, tego typu. Robię obiad. Witam, witam. Tego typu. Dopiero wróciliśmy do domu. Musieliśmy coś pozałatwiać sprawę, jak mówiłem rano. Mówiłem na filmiku, że musiałem coś musieliśmy pozałatwiać. Dopiero wróciliśmy. Idę i robili obiad. Ja akurat robię obiad. Ja. Pytacie się na pewno, co będzie nowe spaghetti. Bo już dawno tego nie było. Jak tam u was? Tego typu pędz. Jutro do pracy, bo wiadomo. Do pracy, do pracy. Niektórzy do pracy, niektórzy do szkoły. Tego typu. Ja jutro do pracy. Jak wam mija dzień niedzieli? My dopiero wróciliśmy z różnych rzeczy, musieliśmy pozałatwiać. Mimo to, że dzisiaj jest niedziela, a musiałem pozałatwiać. A mówiłem, nigdy nie mam takiego swojego czasu. Ale taki żywot. Jeszcze trochę sos musi się.
Jak tam w ogóle żyjecie? Zimno jest w ogóle. Bardzo zimno jest. Ja mówię głośniej, o co biega? To weź się głośniej sobie włączcie. Bo ja mówię i tak głośno. Ja nie będę się wydzierał. Jak jesteście przy buzi, to bardzo słabe. Jeszcze trochę kluchy zaraz się ugotują, sos już prawie. I teraz odpoczynek wreszcie. Jutro do roboty. Taki jest żywot. Każdej osoby. Dobra, sos jest zrobiony. Teraz kluchy. Żeby się kluchy dojść do siebie. Chłodno w ogóle i dlatego tak przez nas tam. Dopiero wróciliśmy, to też. Tego typu. No i to do roboty. Myślałem, że będę miał dzisiaj wolne. Odpocznę sobie, usiądę w domu. A tu musiałem pozałatwić jeszcze sprawę. I cały tydzień tak mam zalatany. A co zrobić? Taki żywot człowieka jest. Co tam piszecie na komentarze? Jestem ciekawy. Co ja gotuję? Ja spaghetti gotuję w ogóle. Robię spaghetti. Tylko typu bem, bem, bem.
Stawiamy na bok. Teraz sprawdzimy, jak tam makaroni. Może z wami mam się podzielić. Jeszcze chwilę. Jeszcze chwilkę. I co powiecie? Tego typu. Ja wiem, zmęczony jestem. Tego typu, a jutro to wiadomo, do roboty. Tego typu, no. Myślałem, że będę miał dziś wolne, a tak to musiałem tego. No tak, ale dziś się przytyło. No i jestem zadowolony, bo wreszcie przytyłem. Bo przez kilka lat nie mogłem przytyć. A przytyłem i się cieszę. Hasta la vista. Kacper Biały odezwij się do mnie na fanperze. To są przesłanie, masz tam zrobione informacje, co masz zrobić, żeby dostać. Tego typu. Ja nikogo nie będę tu pozdrawiał. Benz. Kluchy się ugotowały. Spaghetti. Bang, bang, bang. Teraz mam do was pytanie. Mam to wsypać kluchy do garnka i sos wlać i wymieszać, czy lepiej osobno?
Gdzie moje bozo? Zaraz zjemy obiad, dopiero wróciliśmy, bo musieliśmy pozałatwiać tego typu. A mówiłem to już wcześniej. Kto nie słuchał, tak to jest. Asalista. No. I tak. Nie będę nawet czekać. Mam takie szczypce specjalne. O, mam. Na kluchy. I zaczynamy.
Ile zrobiłeś?
Co?
Ile zrobiłeś?
Nie dużo, bo wiesz.
A ja dokładka!
Dokładka.
Trochę więcej.
Widzicie? Kobra też głodna. No i tu moje. <laughs>
Coś wam pokażę, bo zapomniałem. Widzicie? Am, niam, niam, pycha. Hasta la vista, baby. <laughs>
Życzymy wam smacznego.
Żeby ci nie rozlało.
Bęc.